O Jezus, ale mnie głowa boli. Miałem jakiś dziwny sen o jakichś kryształach. Weźmę mój pi- moją pamiątkę po ojcu, miecz i wędkę. I pójdę połowić. O Jezus, jak się źle czuję. O, szybko pójdę na mój ulubiony stawek. O Jezus, co się stało? Wezmę wędkę. O, będę łowić. Mm. Ciekawe, czy coś złowię. Mam nadzieję, że będę mieć co jeść. Hmm. O, co to jest? Co, coś w wodzie jest. Czy to nie jest czasem skrzynka? Buty, hełm? Jakiś dziennik. Uff, wypłynę i przeczytam. Ach. Drogi synu, chciałbym ci przekazać, że jesteś wybrańcem, który, którego spotka nowy przyjaciel. Ten kryształ, który ci pozostawiłem, to jeden z kryształów mocy, który w niewłaściwych rękach z- zniszczy świat.
Pomocy! Pomocy!
Co? Jaki przy...
Pomocy!
Kto, kto tak powiedział?
Pomocy!
To chyba dochodzi z jednej z jaskiń.
Pomocy!
Szybko! Szybko!
Pomocy, proszę, no naprawdę, no. Pomocy!
A...
Pomocy, no.
Już, już idę!
Pomocy!
Nie krzycz, nie krzycz! Już idę, już, już idę do ciebie. Już do ciebie idę.
Pomocy, pomocy.
Już do ciebie idę.
Halo, ktoś jest?
Tak, ja, ja.
O, to chodź tu szybko.
Szybko idę do ciebie.
Proszę ciebie.
Ach, ale ciężka droga.
Proszę.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ach.
O, o tam jest, widzę wejście.
Szybko, chodź tu.
Jesteś w jaskini?
No, jestem, no. Chodź tu, pomocy, no.
Co to za, za miejsce? Nigdy tu nie byłem.
Pomocy, pomocy.
Z, co to jest?
No.
Więzień Klopsik.
Proszę, pomóż. Otwórz, otwórz, otwórz.
Więc, więc ty jesteś Klopsik, tak?
Oj, oj, oj. O, dziękuję. Tak, um, jestem mister Klopsik, ale mówią przyjaciele na mnie Klopsik.
Co tu robisz? Weź ten hełm. Co się tu w ogóle dzieje?
Dzięki. No, jak, jak tak sobie, um, no, spacerowałem, a mój dom był daleko, no to um, poszedłem właśnie tak na spacer i, i uderzył mnie ktoś patelnią.
Aha. A nie widziałeś, kto to był?
No jak miałem widzieć, jeżeli od tyłu mnie wziął?
A, okej.
A z dotyku wiem, że to była patelnia. Au.
A, s- o, już nie będę się pytać. A s- wiesz coś o kryształach mocy? Słyszałeś o czymś? O takich y, różnokolorowych kryształach?
Aj. Nie, ale mam coś tu kolorowego.
Aha.
Miękkie w dotyku, bardzo. Masz.
Czekaj, poznaję ten kształt. Czy to nie jest kryształ mocy?
Nie wiem.
To pewnie jest kryształ odwagi. Kryształ odwagi, chodź, wezmę cię do domu.
Aha. Ech, dobra.
Chodź, szybko.
Nie chcesz mi nic zrobić?
Mhm. Chodź, chodź. Jesteś głodny?
Chcesz czy nie?
Ciu.
Trochę.
Tak, tro trochę to chodź, weźmiemy. O, zjemy, chodź.
Ale nie chcesz mnie walnąć patelnią?
Nie, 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 ja cię pierwszy raz widzę. Chodź, po, połóż się, ja ci dam y, szarlotkę. Mojego, mojego przepisu.
Gdzie ja mam się położyć, no?
Chodź, chodź tu. Chodź tu, gdzie jesteś?
Gdzie?
O, tu. Połóż się.
Tu.
Masz, zjedz.
O. Mm.
Dobranoc.
O.